Let go of everything. Let go of everything.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kozak i zapraszam was na kolejny odcinek serii Gry Margonem. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy sobie questy eventowe Halloween dwa tysiące dwudziesty drugi i tak jak mówiłem, jak wcześniej po poprzednim odcinku, uważajcie, jak klikacie dialogi, bo stracicie doświadczenie jak ja. Bierzemy kolejnego gównianego questa z uniwersum Margonem. Wychodzimy stąd, oczywiście jak lag był, to znowu musiało mnie cofnąć, nic nowego. Weź z regału księgę, dobra, no to musimy wrócić do tego domku jednak. Dawaj tutaj regał, dawaj księgę, księgę, księgę. Hmm. Co tutaj dalej? Udaj się do magazynu i przeprowadź interwencję, zacznij od worków. Okej. Okay. Czyli wychodzimy stąd, idziemy mm, domek dalej, po prostu do magazynu i tyle. I zaczynamy od worków, które są gdzieś tutaj. Gdzie są worki? Piece. Tu są. Mamy worki tutaj u góry. Mm, ilość worków yy, podaj ilość za pomocą cyfr. Ja miałem wiedzieć, kurwa, ile tam worków jest. Pięć ich tam chyba jest, nie? Pięć, a nie sześć. Co jest, kuźwa? No pięć. Aha, bo tu jeszcze na dole. Dobra, jedenaście ich tu jest. Co jest, kurwa mać? <laughs> Dobra, mniej więcej czaję, o co chodzi. Okej, co dalej? Mm, to było piętnaście. Policzyłeś worki, teraz pora na wilkinowe kosze. Eee, tutaj są. Koszyków mamy sześć. Okej. Ilość wykrytych koszy się zgadza, policz beczki. Dobra, mamy tutaj beczki. Beczek jest dwadzieścia dwa. Ej, co jest do chuja? Nie, chyba nie, coś się nie zgadza, nie powinien liczyć. Eee, beczek, beczek nie wiem. E, miało być dwadzieścia dwa, a co mnie tutaj oszukujecie?
Ej, czekajcie, bo coś tu jest pojebane. Dobra, becz, beczek tam był chyba dwadzieścia jeden albo dwadzieścia trzy. To to byśmy mieli. Pora na skrzynię, dobra. Mm, gdzie, gdzie mamy skrzynki? Tutaj są skrzyneczki. A skrzyneczek było dwadzieścia siedem. Dobra. Ile skrzynek zgadza się? Policz gliniane dzbany. Gdzie mamy dzbanka? Tutaj są dzbany. Ty dzbanie jeden. Dzbanków miało być siedem niby, nie? Dobra, wpisujemy siedem. Tak, udało się nam to ogarnąć. Policzyłeś dzbany, teraz pora na świecę. E, świeczki powinny być tutaj, a świec jest tutaj chyba czterdzieści jeden? Nie. Nie, czekajcie, coś tu jest zjebane. cztery. Dobra, udało się. Ilość świec zgadza się, zostało ci jeszcze tylko policzyć, ile jest yy, siekier. Gdzie są siekierki? Siekierka jest tylko jedna, więc no. Yy, Okej, dostaliśmy jakieś tutaj pierdoły. Wychodzimy stąd i, i teraz co dalej? Skończyłeś interesujący magazyn, wróć do Blanki. Dobra, wracamy do niej. Gadamy z nią tutaj. Yy, poczekasz, Blanka spra sprawdzi poprawność informacji w księdze. Okej, no to, czyli będziemy musieli poczekać za dwie trzy minuty, więc ja tutaj robię cięcie i widzimy się za chwilę. Yy, dobra, po czekaniu tam dwóch, trzech minut możemy kontynuować sobie questa dalej. Udaj się do no, po narzędzia, znajdziesz go w kuźni za domem. Dobra, lecimy od razu tam do niego. Widzę, że tutaj też klanowicze się tutaj pytają często, co dalej tutaj w questie, jak sam można powiedzieć tak, że nie wiem. Wiem, że tam będzie trzeba legu takiej babci, do tej babci później jakiś tam ogarnąć. E, dobra, gadamy tutaj z typem. E, o właśnie, zdobądź lek dla babci, a następnie zanieść go jej. I teraz musimy stąd wyjść i właśnie o ten lek się dużo osób nie pyta na klanie i na Lostlogu. E, musimy iść do Tornek, do uzdrowicielki i ona tam raczej powinna nam e, pomóc z tym, z tym całym właśnie e, ogarnąć cały temat. Zaraz to sobie sprawdzimy. Idziemy tutaj do uzdrowicielki. No idź tam na górę, no. I chyba u niej było trzeba coś kupić albo zagadać z nią.
Mm, dobra, no musimy kupić po prostu miksturkę leczenia i tyle. Eee, ogólnie miksturkę trzeba kupić po prostu tą najtańszą, najmniejszą i tyle w temacie jest. Dobra, ja się teleportuję, żeby nie tracić czasu. Wracamy teraz na mapę eventową. Ehm, dobra, przechodzimy przez te drzwi i tak dalej. Przez kaplicę. W sumie faktycznie, e, bo to tak jest napisane, że mam zdobyć apunkę uzdrawiającą, więc chodzi o miksturkę. Po prostu jedną sztukę, a nie o pięć, no ale dobra, niech już będzie. Mm, Zdobądź lek dla babci Jurana, a następnie zanieś go jej. Yy, nie wiem, o którą to babkę chodzi, chyba o tą tutaj, ale wątpię. Nie, na pewno to nie jest ona. Czyli już błąd. Jak widzicie. Yy, tutaj chyba to jest ta babka, co ona tutaj mieszka. Jak ona się nazywa? Joanna. Nie wiem, czy o nią chodzi. Nie. A nie, w sumie tak. Dobrze jest. Dobra, ona zeżarła nam to wszystko. No powiedz mu o nieprzyjemnej rozmowie z jego matką, okej. Okay. Czyli dobrze, żeśmy trafili, tylko że babka jest tam trochę nie ten tego. Wracamy do naszego typa w kuźni, że ma trudny charakter, jakieś tam pierdoły. Paczka z zapasami siekier. Wróć do Blanki z zapasami siekier, więc wracamy od razu do niej. A tam widziałem, że Dzieciątko Boga się pytało o ten list. Yy, list tam był do zdobycia na tym blacie, z tego co jeszcze <laughs> pamiętam. Więc no tam musisz iść do blatu stołu i tam po prostu kliknąć dialog i ci tam wyskoczy. Mm, ja powiedz mu o inc z jego kotem. Dobra, idziemy do Luisa, który znajduje się u samej góry tutaj. Luiza, że jego kot coś tam rozjebał. Ruszamy dalej. Druga opcja, nie pierwsza. Dobra, chyba się udało. Przekaż Blance, że już yy, nie, za, nie zaopiekuje się kotem. Kurde, na koteła mam wywalone. Co za bandyta przebrzydły. Koty są fajne. Gnój jeden. Dobra, wracamy do, do babci numer dwa. Tutaj jest ten koteł.
Okej. I co dalej? Pobaw się z kotem, aby Blanka mogła w spokoju popracować. Dobra, bawimy się z kotełkiem, czyli fajny quest, już go lubię. Dostałem kota w worku. Mamy kota w worku. Udaj się do Znachora, aby sprawdzić stan zdrowia kotka. No to więc y, ja się tutaj teleportuję do Ithan, bo nie chce mi się tam z buta lecieć. Y, w sumie mogłem od razu do Karkahan, no ale już nie pomyślałem trochę. Y, lecimy. Karkahan. Dobra, do Znachora, Znachor. Mm, gdzie on jest? Leczenie dla zwierząt, to chyba raczej tam będzie. Szybko skoczymy. Quest nawet dość spoko z kotkiem, ale to mi się podoba. Szkoda, że ten kot nie idzie za nami yy, jako zwierzaczek. Yy, chowanie w sumie. Potrzebuję twojej pomocy i tak dalej, i tak dalej. Dobra. Yy, poznaj mieszkańców miasta kwiatów. Festiwal. Aha, dobra. Kot miał uszkodzoną łapę, ale wszystko wróciło do normy dzięki... Wróć do Bianki, dobra, spoko. Czyli szybkie lece- leczenie miksturką kota i już jest zajebiście. Wchodzimy przez drzwi i lecimy dalej do babci z powrotem. Koteł uratowany. Kotełkowi nic już nie będzie. Buty starej lichwiarki. Lichwiarz, kurde no. Przypomina mi się ten... Yy, lichwiarz z tego, z Gothica dwa Kroniki Myrtany, Archolos. Dobra. Koteł już żyje. To już twoje ostatnie zadanie, oszukaj Simona. Dobra, yy, ten Simon chyba tutaj na dole będzie. A ty par, a i jest tutaj. Tylko że zniknął. Mm, czy już sobie wzrok? Jeśli ktoś widział, to na pewno ona. Okej, czyli coś tutaj kręci. Bandyta. Dobra. I co tutaj dalej pisze? Szedł w kierunku cmentarza, przejdź yy, na północ i rozejrzyj się. Czyli gdzieś tutaj obstawiam. Będzie trzeba znaleźć chłopa. No tutaj leży wyjebany plaskiem na glebie. A obudził się, on tam spał najebany po prostu. <laughs> Najebany tam śpi, kurde, pod grobem. Dobra, yy, wracamy się zaraz. Yy, wracamy do babci. Yy, Simon już wrócił na swoje miejsce, już przestał chlać. Yy, dalej go nie widać, ale Niby jest. Niby jest, a go nie ma, nieważne. No te, tu w domku siedzi teraz. Leczy kaca. I nagroda zawiera punkty doświadczenia. I wreszcie mamy expa. I dostaliśmy jakieś pierdoły. Więc to byłoby na tyle. Grał z wami Kozak. Do następnego. Cześć.